Sobota, czternasty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Księgi Rodzaju mamy dwa pożegnania przed śmiercią, pierwsze Jakuba, potem Józefa. I obaje chcą, żeby ich ciała, żeby ich kości zostały uszanowane. Jakub mówi: pochowajcie mnie przy moich praojcach w pieczarze, która jest na polu Efrona Hittyty, w pieczarze, która jest na polu Makpela w pobliżu Mamre w kraju Kanaan. Józef powie: gdy Bóg okaże wam tę wielką swoją łaskę, zabierzcie stąd moje kości, kiedy będziecie wychodzić z tej ziemi. Troska o swoje kości, troska o miejsce, gdzie mam być pochowany. Jasne wyznaczenie nawet, gdzie chciałbym spoczywać w grobie. Niby to jest takie normalne, a to jest dla nas dzisiaj taka okazja, żeby jeszcze raz sobie przypomnieć wielką wartość szacunku wobec zmarłych, również wobec ciała zmarłych. Bo myślimy o nich dobrze, modlimy się za zmarłych, ale, ale że to zadbanie o kości, zadbanie o cmentarz, zadbanie o nagrobek, zadbanie o, o kwiaty, zadbanie o to wszystko, to nie jest coś, co jest na pokaz. To jest miłość. To jest miłość, która była obecna od, od najdalszej starożytności, można powiedzieć, i która jest jakoś cechą normalnych ludzi, czy takiej normalności, że, że to jest jakaś nawet pamiątka, tak po, mówiąc skrótowo, to jest jakiś znak kogoś, kto był dla mnie ważny, więc ja go uszanuję. Czy chodzimy często na cmentarz? Czy tak naprawdę ograniczamy się tylko do tego, żeby być tam raz na rok? Czy nie za bardzo tak naprawdę w naszym życiu uciekamy od tajemnicy śmierci i nie chcemy o tym myśleć? Ciągle jakoś mam w pamięci parafię Maresso pod Mediolanem. Cmentarz był niedaleko kościoła, gdzie bardzo dużo ludzi, naprawdę bardzo dużo ludzi przychodziło, nawet w takie święta jak Boże Narodzenie czy Wielkanoc, na cmentarz, żeby zapalić świeczkę, żeby się pomodlić, żeby być tam, gdzie są moi zmarli. Psalmista mówi: ożyje serce szukających Boga i jest jakiś związek między tym, że szukam Pana Boga i jestem bardziej żywy. No, brakuje nam w życiu życia, brakuje nam bardzo często energii, brakuje nam sił. Wiele tego może być przyczyn, czasem jesteśmy po prostu zabiegani, czasem zapracowani, ale czasem może zapominamy o tym, że tam jest życie, gdzie jest Bóg. Im bardziej szukam Pana Boga, tym więcej będzie życia w moim życiu. Im bardziej będę blisko Pana Boga, tym więcej będzie we mnie życia, które po prostu nie przemija. Szukajmy Pana Boga, żeby żyć. Szukajmy Go nawet, nawet w takim, można powiedzieć, normalnym rozumieniu, że jestem głodny, szukam chleba, jest mi zimno, szukam ciepła, po prostu chcę się po prostu ubrać, szukam, żeby temu przeciwstawiać. Brakuje mi życia, szukam Pana Boga. Żeby zacytować proroka Izajasza, szukajcie Pana, póki pozwala się znaleźć, wzywajcie Go, póki jest blisko.
W Ewangelii Jezus mówi do uczniów: nie bójcie się ludzi, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli, ale nie bójcie się ludzi, chociaż was będą prześladować i chociaż, bo tak jak mnie po prostu prześla-, prześladują, nie bójcie się nawet tych, którzy was mogą zabić, bo oni mogą zabić tylko ciało. I jest w tym jakiejś Ewangelii jakaś taka prawda, którą my, z którą my się zgadzamy, ale tak naprawdę my się boimy ludzi, my się bardziej boimy ludzkiej opinii niż Bożej. Bardziej się staramy o tym, co ludzie pomyślą, czy co powiedzą, jak nas ukażą albo pochwalą, natomiast mało myślimy o, o Bożej opinii. Mało myślimy de facto o tym, żeby się Boga prze-, przede wszystkim bać. Żebym ja wobec Pana Boga miał czyste, spokojne sumienie. I ciągle też tak myślę od dobrego już czasu, że czemu tak się mówi, że w Kościele była mowa, że straszono Panem Bogiem, straszono piekłem, że, że nie mówiono o tym, że Bóg jest miłością. I jak to nie mówiono? Przecież tak naprawdę w Kościele od dwóch tysięcy lat czytano zawsze te same czytania. Czytano, czytano tę samą Ewangelię, która mówi, tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Czytano zawsze w Kościele słowa, miłujcie się wzajemnie, jak i ja was umiłowałem. Dlaczego więc nie słuchaliśmy Ewangelii, a słuchaliśmy może interpretatorów? Dlaczego nie słuchaliśmy Jezusa, a słuchaliśmy księży? Dlaczego większą wagę przywiązujemy do tego, kto jak interpretuje, czy medytuje, czy rozważa Ewangelię nad samą Ewangelią? To też jest nasz błąd, że my ciągle bardziej skupiamy się na człowieku niż na samym Bogu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.